Kurczę piórko, tyle lat się siedziało w tym bloku i się teraz zachciało. W sumie od małego się siedziało w gospodarstwie, by się przydałoby się jakoś wrócić, kurczę piórko. No a tutaj tak w Polsce tak patrzę, no to tutaj takie trochę ruiny niektóre tam rzeczy, to tak średnio, no tutaj coś takiego ciekawego jest. No, kurczę piórko. Też ceny z kosmosu. No stan tu niby okej, no ale kurczę. Chyba idę na zagranicę. Czas ile można w Polsce. Za granicą będzie lepiej w końcu tutaj. W tej Polsce to troszeczkę licho w gospodarstwie ceny w ogóle, ale cóż, no niestety nic nie zrobię. Dobra, idziemy na zagranicę. Trzeba poszukać tam, trzeba coś znaleźć. O, no i tutaj coś już ciekawego to jest. To jest chyba Francja, mi się tak wydaje. No tutaj już widać, że no miodzie, miodzie tutaj już. O, jakaś tutaj stacja kolejowa. Jakieś przejazdy tu widzę, tu coś. No i cena trzeba będzie, tu już myślę, że tak grubsze pieniądze można włożyć. Tutaj zapowiada się ciekawie. Na tej tutaj stronie internetowej. No cóż, trzeba będzie zadzwonić i cóż, uciekamy z tego miasta. Już za długo, za długo siedzę w tym mieście już, a chciało się by wrócić do swoich korzeni dzieciństwa. Lecimy stąd. Bonjour, moi drodzy widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutek, a ja witam was wreszcie po powrocie z miasta na wieś, ale tym razem we Francji, z tego co się nie mylę, kurwa, o ile w tym ogłoszeniu tak pisało, bo jak mnie wyciulali, to będzie dopiero trochę przypek, no ale no cóż, abym tylko robił se tutaj. Witam was na serii pod tytułem Gruz jak z ziutka Francuz. <laughs> Tak, dzisiaj prezentacja gospodarstwa, a w następnym odcinku ruszą pierwsze prace. Jak widzicie, jesteśmy na tutaj pięknym klimacie, naprawdę miodzio, miodzio, miodzio. Kupiłem gospodarstwo, no musiałem się troszeczkę wykosztować, ponieważ no ile można siedzieć w tym mieście, no cholera jasna, to jest to człowiek, ja od małego byłem, kurde, młody na gospodarstwie, a niestety rodzice wyemigrowali do miasta, jednak miłość do rolnictwa została i zostałem tym oto, że tak powiem, rolnikiem, teraz już z powrotem na nowo. Tylko że za granicą, bo niestety tam kurna w tej Polsce to tam jak ceny to z kosmosu kurna, takie warunki jak do dupy. Więc trzeba było uciekać za granicę, to jest zawsze możliwe, żeby tu przyjechać. No i oczywiście przybyłem, naprawdę ładny taki dzionek oczywiście jest. Chodziło tutaj też Polaków spotkałem. Więc no. Ale przejdźmy do sedna, ponieważ dzisiaj prezentacja tego oto gospodarstwa.
Gospodarstwo zostało kupione z maszynami od razu. Tutaj starsze takie małżeństwo tutaj gospodarowało dosyć dobrze, ale niestety już siły nie pozwalały. No niestety młodzież, jak to młodzież tutaj z tego uciekli. I ja postanowiłem, że to wykupię. Mamy zwierzęta, mamy maszyny, więc nie zaczynam od zera. Musiałem dużo się wykosztować na te gospodarstwo. No ale przejdźmy może do prezentacji. Pierwszy z dwóch ciągników, jakie tu obok mamy są, jest to Zetorek. Nie wiem dokładnie, jaki to model. Jest to pierwsza chyba wersja takich Zetorów, tych większych takich. No starszy Zetor już jest po kapitalce ogólnie. Poprzedni gospodarz tego gospodarstwa go wyremontowywał, bo mówił, że został wyremontowany, jest na nowiutko, więc będzie chodził, nie muszę nic przy nim robić. Dalej z tyłu mamy za niego, o Jezu, za nim Kvernelanda 4-metrowego. Mam nadzieję, że będzie się spisał jedzie. No i tak, główny ciągnik jest to Valtra serii A. No, poprzedni gospodarz mówił, że musiał się wykosztować trochę na ten ciągnik, bo jednak Valtry to też nie tanie ciągniki, jeszcze z turem. Oczywiście ona ma GPS-a, ma najbogatsze wyposażenie, jest klimatyzacja, co no jeszcze bardziej potęgowało cenę tego ciągnika, ale ciągnik jest. Nie był finansowany, jest za gotówkę, więc nie muszę tam spłacać żadnych rat czy coś za niego, więc o to się nie muszę martwić. Chyba 115 koni, o ile się nie mylę, ten ciągnik ma. No ale to się okaże, czy tam trzeba będzie sprawdzić, ile tam żyje, a ile zdechło. Ale raczej to jest nowy ciągnik, bo gospodarz... Nie, to jest 100% raczej nowy ciągnik, bo gospodarz mówił, że w poprzednim sezonie ten ciągnik został kupiony. On tylko 1500 motogodzin ma, więc to jest mało jak na taki ciągnik. No ale cóż, bo to w ostatnim sezonie też pracował, bo widać, że jest troszeczkę ubrudzony. Ale to się umyje, bo już ostatni sezon robili i w ten sezon już wyjechali tutaj do miasta. Już ich nie ma, już pojechali, ja zostałem. No obok tutaj niego mamy wał na przedni tuz podczas siewów. Tutaj dwa konie zostały, ponieważ tutaj wszystko, co do gospodarz miał, to już odkupiłem od niego od razu. No tutaj jakiś warsztacik, tutaj pod nawiatką, takim zadaszeniem mamy prasę, o dziwo Metalfach. Zdziwiłem się, no ale jest Metalfach, bo ogólnie tutaj też akcent polski troszeczkę jest. Metalfach. No właściciel sobie chwalił ją. Dobrze prasowała sezony, więc 2005, 8 rok chyba to tak zgaduję, że to jest albo 8, 9, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Tutaj obok mamy nówka Funkiel opryskiwacz, jeszcze z tym sezonie on go ściągnął na wiosnę. Nie, na zimę go ściągnął, w tamtym sezonie, końcówkę tamtego sezonu go ściągnął w zimę. Z tyłu mamy rozsiewacz do nawozów, 18 metrów rozrzutu chyba ma, z tego co pamiętam.
Dalej, no to przyczepy Krona. Też są po kapitalce. Ogólnie tutaj gospodarz strasznie dbał o sprzęt. To co było rozwalone, to od razu remontował, naprawiał wszystko, żeby było miodzio. Ten wjazd w ogóle jest bardzo, bardzo klimatyczny, naprawdę mnie to za serce ściska tutaj. No i tutaj, co mnie w ogóle zdziwiło, Bizon. Bizon, nasz polski rodak, więc akcent polski jest naprawdę. Bizon Z040 z tutaj sieczkarnią, bez kabiny niestety, trzeba będzie kiedyś pomyśleć może na kabinę na niego, może, bo może będzie się zmieniać na jakiś kombajn inny, albo jeszcze dodatkowy drugi kombajn, ponieważ <clears throat> poprzedni gospodarz mówili, że tutaj ten kombajn no nakosił się dosyć dużo, jakoś wyrabiał, ale te sezony, ale no wymagał remontu kapitalnego i jak widzicie gospodarz go odmłodził dosłownie tą 40. Sieczkarnia oczywiście jest rzepak, ta 40 rzepak kosiła. Typowo wersja taka, nie wiem, to jest wersja typowo eksportowa, bo to wiadomo, header tylko 3 metry to ma. Do wjazdu wjeżdża bez problemu tam przez ten wjazd nasz główny. No ale roboty będzie trochę miał, bo ogólnie tak, tutaj jest na hydrostacie. Nie ma tych mechanicznych, hydrostat tu jest, kombajn jest na hydrostacie ogólnie bardziej. No i tak. Kombajn po remoncie zrobiony, niestety coś obawiam się, że i tak będę musiał kupić jeszcze jeden kombajn albo coś większego, ponieważ no pola są, może wam pokażę na przykładzie tutaj, na przykład tutaj to jest akurat moja tutaj przednia działka, gdzie jest kukurydza. Ten kawałek jest, można powiedzieć, o, aż tam się ciągnie, tam do dołu, tam do tamtego drzewa, tam, o, trochę wam przybliżę, zooma zrobię na kamerce. O, aż tam do tamtego drzewa, tam w dół, co jest dosyć, no sporo. Więc nie będzie to, no będzie dla kombajnu po prostu troszeczkę męczące żniwa. No ale kombajn, dalej za nim mamy tutaj zgrabiareczkę Kuna, siewnik do kukurydzy. Nie są to no nie jest to jakieś duże, ale no to zawsze coś. Nie muszę przynajmniej policzyć, szczególnie, że ja tutaj, o Jezus Maria, coś spadło mi. Chyba wypadło, a wypadło mi ten kluczyk mi wypadł w kieszeni. O, dobra, już. Nie znam tu jeszcze rolników. Nie wiem jak tu jest. Jestem świeżaczkiem. Francuski to lipa u mnie. Totalna lipa. Więc no będę musiał się tutaj poduczyć na pewno. Ale przejdźmy dalej. No tutaj obciążniczek do walterki, przystawy do niej, przystawki. Więc też nie zaczynamy od zera tego. Tutaj mamy taczkę.
Tutaj pastwiska dla krów, a już tu krowa. O Jezus Maria, co tu się stanęło się? Dobra, a to nie wydawało. Nie, to chyba halucynacje po... Trzeba by szwagier ma przyjechać, będzie mu pijać gospodarstwo za granicą, tylko żeby tam nie poleciał do na ten... Do Afryki, bo dopiero będzie. No dobra, tutaj co daj? Mamy zbiornik na mleko. Ogólnie tak, to jest cały zbiorniczek. Trzeba będzie węże w ogóle kupić, bo węże akurat mówił właściciel, że się poprzedni, że się sparciały wszystko, dziury, no i trzeba będzie kupić nowe węże. No tutaj akurat podajnia do wody. Kiszoneczka. Będziemy tutaj bardzo mi się to podoba. Klimat tutaj w tym terenie jest bardzo miodzio. No tutaj trzeba będzie tą kiszonkę. Tutaj właściciel mówi, że przybijał, aby żeby to trochę zabezpieczyć, bo to jest przejście. No tutaj mamy kurczaki. Jeszcze ich nie ma, trzeba będzie pojechać i kupić. Ale będą, wszystko będzie oczywiście miodzio. Tutaj przejście tam jest gdzieś po górze, żeby to wszystko sprawdzać. Ale zejdziemy na dół. No tutaj płyta na gnojowicę tutaj trochę jeszcze zostało. Poprzedni właściciel nie ma paszowozu, nie miał. Ale na ile jeszcze go było stać, kupił nowy ścielacz, tak można nazwany, Natura, którym ścielił od naturze, tak w górze, aż mi się zrymowało. Ładowaczem tak na górze, naturze ładował słomę tutaj i ścielił tak od góry, więc taki skuteczniejszy trochę dla niego był to sposób. I taką wolał natura niż taką ciąganą, jakoś tak wybrał. Nie wiem, tutaj jego samoróbka, on wykonywał sam tą przyczepę. Nie wiem, jak on to zrobił, ale dosyć szeroka jest, więc belki będą wożone. Dalej, tutaj zakupiony jest FarmTech, rozrzutnik. No tutaj właściciel miał dosyć poprzedni sporo, bo tutaj tak mamy kury, krowy, świnie i owce, bo to gospodarstwo było jedną taką większą. Chociaż nie największą, bo tam jakieś jest gospodarstwo, ma dwa razy więcej tego, tych pierdół i w ogóle tam gdzieś dalej, o tam, o coś tam, o właśnie tam coś widzę, to właśnie chyba on. To sporo tego towaru ma, więc to my jesteśmy pikusiem przy nim. Ale bardzo ładny rozrzutnik. Obok no polski akcent, oczywiście musiała być Sipma. Do gnojowicy będziemy wozić, nawet pewnie i wodę się będzie coś tam woziło, zobaczymy. Obok mamy Metalfach, kolejny typowo polski akcent, nie wiem, on ma 3 czy 2,5 metra, nie jestem do końca pewny. Ale Valtra daje sobie z nim rady, nie ma problemu, więc miodzio. Obok pług trójka Pottinger, też do Valtry. Będzie orany na pewno, bo tutaj orki trzeba będzie wykonywać dosyć sporo, a jest dużo pól. Pottinger, Synchro, Gruberek. Też Valtra raczej bezproblemowo.
No i tutaj jeszcze dwie ostatnie maszyny do sianokosów, czyli Pottinger Alpine, przetrząsarka, o ile dobrze czytam, ponieważ tutaj dużo też jest maszyn typu Pottinger. Zauważyłem, że tutaj tak, nie no, troszeczkę Pottinger, więc no trzy Pottingery. No tutaj typowo górzyście jest i bardziej chyba wolał iść taki Pottinger. No i kosiareczka Kuhn, no to Kuhn to też dobra marka, więc będzie jakoś tam szło. No i tutaj mamy już owce, pastwisko dla owiec. Jest ich około 10 sztuk. No niestety trzeba będzie to wszystko pokarmić niestety. Fajny tutaj przejście właściciel zrobił, że tutaj trzeba będzie coś zostawiać, bo tutaj krowy mają wolny przebieg. Jest ich 10 sztuk też. Tam mają wejście ogólnie na górę, tam jest do dojarni. Boże, no do dojarni, dobrze mówię. No tutaj jest podłączenie do wody, to jest już akurat do świnek. I tutaj też jest fajne to, bo tam jest, tutaj jest takie przejście na drugi, o, sieba! Kurwa maciora mnie zaatakowała. Tutaj takie przejście dla świnek. O kurna, idą stadę, dobra, to ja spieprzam stąd. Dobra, idą, o kurna, ale idą. Idą do tunelu. No tutaj drugi jest wybieg, tu pierwszy wybieg, naprawdę to też bardzo fajnie wygląda. Sam klimat mapy jest bardzo urokliwy, mi się tu podoba naprawdę fest i myślę, że będzie mi się fajnie tutaj grało. No tutaj na jakieś zboża, pewnie coś dla, no dla pokarm dla świń. Tutaj do tego oto z wielkiego zbiornika będę tutaj tankował, ładował to wszystko tam, bo tutaj ogólnie jest jeszcze, no to jest płyta na gnojowicę od świń. A tutaj mamy już podajniki takie podziemne, ponieważ jesteśmy pod krowami. Podajnik ten z silosu prowadzi tutaj do koryt dla świń, bo tu jest wybieg pod krowami dla świnek. Więc dosyć te też fajnie urokliwe, dlatego poprzedni właściciel wolał tutaj tak działać z tym, niż wjeżdżać. No ale to już jak to woli. Mamy ogólnie, czekajcie, wezmę tutaj do mojego iPhone'a. Więc tak, mamy do dyspozycji, niech tu sprawdzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć pól i jedną łąkę, z tego co wiem. To jest ten, tak, tutaj ten obszar to jest nasza łąka. No, około 20 hektarów mamy w tych kawałkach razem bez łąki, więc to też nie jest jakoś tam mało. Więc no, w sumie teoretycznie dla takich tutaj rolników to jest mało, tych większych, ale dla mnie to jest jak na razie wystarczająco. Będziemy oczywiście się rozwijać, ale no na razie musimy radzić sobie tak jak jest, bo inaczej nie mogę. Tutaj ogólnie, no właściciel tu dosyć i tak bogaty był, bo tu grube biznesy kręcił, bo aż basen normalnie nam sprzedał, jeszcze no grubo, grubo pierdłem za to, ale mi się wydaje, że tu się opłacało przyjechać i to kupić. Ale cóż, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Zostawcie tą łapeczkę w górę, nie zapomnijcie o hashtagu Francja. I cóż, trzymajcie się widzowie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!